Nie będzie, nie wytnę tego.
Dobra, poszło. Witamy was wszystkich.
Witamy was bardzo.
<laughs>
Ja się miałam witać, Boże.
No ty witaj się, witaj, no.
Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku do customu Sacred Emerald. Jest ze mną Torgus.
Jestem, siemka, tu już mnie... Jezus Maria, tak Aga przestraszyła, że coś wyskakuje. Ale i tak powiem ci, że drgnąłem. <laughs> Drgnąłem na tym krześle.
Nic nowego. Ja tutaj idę cały czas lewą stroną, tymi dziurami.
Wiesz co, ale ja idę tu, gdzie ten koleś wyskoczył i tu jest jakaś kratka zamknięta.
No to sobie idź, nara.
Byłaś tu? Amunicja jakaś do shotguna?
Nie, bo na lewą, na lewą stronę idę. Chcę tutaj te wszystkie y, dziury spenetrować.
Ale ja też penetruję wszystkie dziury. Jezu, jak to jest ciemno.
No i się zgubiłam. O nie, kurwa.
Znalazłem jakąś klapę, ale nie, ona się nie otwiera.
No, chodź tutaj.
To jest... No czekaj.
Aha, bo ona Franca nie wejdzie do wody chyba, czy wejdzie?
Nie wiem.
My się tu zgubimy, wiesz?
Ja już się zgubiłem. A nie, wróciłem do mnie... Dobra, wróciłem do tego gościa. Znaczy do tej mumii pseudo.
Idź cały czas lewą stroną. Dobra?
Ja już nie wiem, gdzie ja jestem. Jestem przy jakiejś wodzie znowu.
Boże, jak zwykle. Ile mamy tych flar?
Nie, to jest taki labirynt, że po prostu pozdrawiam. Zapiszę tutaj.
dziewiętnaście, to jest bieda, fest.
W ogóle mm, warto byłoby włączyć stoper, nieprawdaż?
Nie, nie trzeba, bo ja mam taki program, który mi pokazuje, a nie taki badziew jak ty.
Aha, dobra, dobra.
Na razie jest minuta trzydzieści siedem.
Ej, tu się gdzieś...
Jak tu będzie jakaś czasówka z czymś związana, to jestem w czarnej dy. Te flary jeszcze takie krótkie.
Nie wiem, po jak... Ta woda tu była bez sensu, ale spoko.
No tu jest jakaś klapa i takie jakby coś trzeba było włożyć. To tutaj byłeś.
Ale to ja już tam byłem, tak. A! Jezus Maria!
Jest na chuj.
Jak się przestraszyłem! Znowu mi wyskoczył na ryj ten...
Nie no, ja, rozświet- ja rozświetlam nabojami.
Centaur cały.
Przepraszam bardzo, ale nie będę flar marnować tyle.
Ja pierdzielę, weź zawał.
Gdzie ja jestem znowu?
Nienawidzę tego, tej lokacji. Zno, jakiś Uzi znalazł? Nie, amunicję do Uzi.
A ja znowu jestem w tym samym miejscu.
W sensie, tu gdzie ja, czy...
Już.
<laughs> Co?
Help.
Co ty odwalasz? Nie, ja się zgubiłem. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. To jest jakaś znowu woda.
No ja też. No tu jest kratka taka zamknięta znowu. Ale tutaj ta woda, to ja się wracam, czy ja idę dalej? Bo ja już sama nie wiem.
Nie, ta woda to w ogóle tutaj jeden basen z wodą, tutaj drugi basen z wodą.
No ale tylko z wodą taką, co sobie chodzisz po niej, nie? A tu jest jakaś przepaść z kolcami.
Ej, tu jakieś drzwi w ogóle zamknięte.
Tu byłeś?
Jeszcze raz?
Przepaść z kolcami i ma... To za gówno.
Nie, no to przepaść z kolcami manki to jest początek. Stamtąd zaczynaliśmy.
Serio?
Tak.
Tam mam zabitego, więc...
Co?
No tak, przez manki tu wchodziliśmy.
No to ja nie wiem, gdzie ja mam iść w takim razie. Aha, to jestem tutaj, to tu na prawo.
Tu coś jest. Czekaj, mam jakieś schody. Ej, mam dźwignię. Znalazłem dźwignię w tym labiryncie. Ale powiem ci, że ja nawet nie będę potrafił ci wyjaśnić, gdzie to jest.
Mhm.
A co najlepsze...
Jak zwykle.
Nie... Jezu. A co najlepsze, to w ogóle ta dźwignia nie pokazała, co zrobiła, nie?
Nie zabijaj mnie, bo ja nie mam zapisane.
A jakbym tą wodą tam popłynął...
No zabił mnie, co za... Ja mam jakąś lepszą broń?
Ej, tu się gdzieś pływa.
Uzi.
Nie rozumiem tego.
Czemu tutaj nie działają skróty na apteczki?
Ej, widzę kolejną dźwignię.
Ja idę teraz w taką wodą brodzę.
Boję się, że coś mi wyskoczy. Ej, nie wyskoczyło mi. E, też brodziłem e, wodą, ale tam jakby to prowadziło do tego samego miejsca. Ej, mam kolejną dźwignię.
To ile już masz?
Dwie.
No ja znowu jestem w tym samym miejscu, no co za bezsens.
Tu, tu w ogóle można nurkować w tej wodzie takiej jednej, wiesz? Ona nie jest aż taka płytka, nie? Tylko nie wiem, co mi to da, jak ja tu popłynę. O Boże, jeszcze tu krokodyl pływa, pozdro.
Nie wiem, ja chodzę cały czas gdzieś indziej i cały czas jestem w tym samym miejscu, jak to jest możliwe.
Ja jestem też teraz na początku. Tylko ten, czy ten krokodyl mógłby tu przypłynąć?
Nie no, musisz do niego wskoczyć, nie?
Nie, on tu wyjdzie na powierzchnię. O, fuck. Dobra.
A tu jest chyba więcej tych klap.
Na razie jedną widziałem, ale powiem ci, że ja się tak tu gubię, że to jest jakaś masakra, ta lokacja.
Ja nie wiem, gdzie ja mam iść, nie wiem, gdzie jestem, bez sensu.
Yy, ja zanurkuję teraz tu, gdzie ten krokodyl wypłynął. On z tej wypłynął, a tu? Tu też gdzieś można płynąć. Ja walę.
Teraz mi się flary skończą.
Jak tu będzie jeszcze jeden? Tu flary w ogóle pod wodą są do wzięcia.
No to ja tędy szłam przecież, co za gówno. Gdzie ja mam iść?
Aha, tu jest kratka pod wodą zamknięta, no dobra. I za tą kratką jest dźwignia podwodna, trzeba o tym pamiętać. E, powiem ci, że ja już nie wiem, gdzie ja byłem, gdzie mnie nie było. Pociągnąłem dwie dźwignie, ale najlepsze jest to, że te dźwignie jak przeciągasz, to one nie pokazują, co się otwiera.
Mam teraz taki moment, że nie chce mi się już grać.
No bez przesady.
I odczuć.
Nie, znaczy poczekaj, tu był początek. Tu żeśmy to obeszli, tak? To było to bez sensu?
Tu jest ta kratka. A te dźwignie... Aha, tutaj są naboje do shotguna.
Aha, tu jest jeszcze ta kratka zamknięta. Do shotguna, no było, było, było. Przy takiej kolumnie?
Kolumnie, to wszędzie kolumny.
A może nie przy kolumnie, przy kolumnie to może były te mm, do Uzi, nie wiem. Nie wiem już sam. Powiem ci, że się gubię i to tak w ciul. Za dużo jest tych korytarzy, za dużo jest tej wody.
No jestem znowu na początku, jak to jest możliwe?
No, nie jest. <laughs>
Coś głupie.
Tu był ten koleś, tam zanurkuję, to bez sensu. Jezu, jakaś minimapa by się tu przydała. Tu też zanurkuję.
A nie było?
No gdzie w T R-ach minimapa? Tu była pierwsza drzwi. E, słuchaj, przy takich, e, przy momencie, gdzie będziesz mogła nurkować, będzie takie bardzo ciemne miejsce, taka ciemna odnoga, że trzeba zapalić flarę, bo inaczej nic nie zobaczysz i tam będą...
A nurkować. A jest tam schody są, czekaj.
Tak, schody do góry i tam będzie dźwignia pierwsza, masz to?
No, pierwszą. No ciągnij to.
No, <clears throat> a druga była gdzieś tam naprzeciwko od tego mm, wyjścia, jak teraz wyjdziesz. Nie, no to jest hit.
Jest chore.
Nie, no to jest to przejście podwodne, nie wiem.
O, płynę teraz. Teraz mogę płynąć.
Tam jest krokodyl, uważaj.
A, nie.
Ale i tak pod wodą na razie tam nic nie ma ciekawego.
No ale flary są, nie?
Znaczy tak, flary, no.
No mnie w dupsko żre. Zaraz mi się apteczki skończą.
Kurna, ja się wra... Znaczy, cały czas jestem w tym samym miejscu, wiesz? Teraz.
To jest kratka zamknięta, naprawdę.
Jest kratka, mówiłem ci, za tą kratką jest y, podwodne przejście. Tędy szedłem.
Dobra, wychodzę na jakieś schody znowu. <clears throat>
<sighs> Nie wiem.
Ile tych dźwigni było?
To jest początek. Po co ja tu jestem? No dwie na razie mam. Może ta klapa się obniżyła? Gdzie była ta klapa?
Dwie. Hmm. Jak mi braknie flar, to wyłączam i koniec.
Tu się coś otworzyło?
Uzi.
Dobra, mam trzecią dźwignię. Ale ja nie mam aż tak ciemno, ja nie muszę cały czas flary trzymać, o co chodzi?
Naboje do Uzi mam. No ja muszę. No ja cały czas chodzę z flarą.
O Boże. No to ja tak naprawdę nie, więc... Teraz tylko... Wiesz co, znalazłem trzecią dźwignię, ale nie wiem, co ona mogła otworzyć. W sensie...
Tam jakieś drzwi zamknięte.
Mogła otworzyć klapę, mogła otworzyć...
No drzwi też mogła otworzyć, nie?
Mogła otworzyć podwodne te przejście przecież też, nie? To jest chyba to manki, prawda? A może tak, to jest to manki, czyli tu jest, tu jest początek. Wróciłem się do początku. Dobra, idę na lewo teraz, bo wydaje mi się, że na lewo nie byłem.
Czekaj, mam dźwignię drugą.
A nie byłem tu. No to trzecia dźwignia, to jest klucz w ogóle za tym, okej.
Ten jej głos. Uh. Lara wychodzi z wody.
Ja cały czas z bronią tu chodzę, nie?
I teraz gdzie ta trzecia? Ja pipczę. Pamiętasz może od tej drugiej?
Trze- no trzecia to bliżej jakby do, do, do początku się cofałem, nie? Jeśli chodzi o tę trzecią. No te drzwi są zamknięte. Gdzie była ta klapa pieprzona w podłodze?
Były dwie moim zdaniem.
No ja widziałem jedną.
Tu ciemno zaś jak w dupiu.
Idę popływać znowu. Zanurkuję sobie tam, zobaczę, czy może ta kratka podwodna się otworzyła. Tak, kratka podwodna się, podwodna się otworzyła. Mam dźwignię podwodną teraz. Czyli jak trzecią dźwignię przeciągniesz, to musisz tam zanurkować, nie? I otworzyła się teraz klapa. Pokazało. Wiesz, o co chodzi?
No ja szukam na razie. Której dźwigni teraz szukam? Nie wiem już.
No teraz trzeciej. I ja teraz muszę się zaś wrócić do tej klapy pieprzonej. Ale nie mam pojęcia, gdzie ona była. I boję się, że coś mi...
To jest głupie.
Boję się, że coś mi wyskoczy. Ale ta klapa była gdzieś na początku, mi się wydaje.
Ja jestem koło znowu tej klapy. Ejże. No ja jestem przy tej klapie. <laughs> Mam zamkniętą.
Jezu, a ja się zgubiłem. Nie wiem, gdzie była ta klapa.
No ja też. Ja słyszę siebie. U ciebie.
Jak to słyszysz?
No mnie słyszę siebie. Nagrywa ci mikrofon mój głos.
Podwójnie?
Mhm.
O nie.
Nie.
Nie może tak być.
Co to jest? Aha, to jest zabity...
To może mam mikrofon za blisko.
Co tu jest?
A! Jezus Maria, no nie!
Cicho. <laughs> Boże, moje serce.
Kolejny raz, kolejny raz, słuchaj, e, oczywiście mnie tutaj wali, nie? Ten centaur.
<laughs> Wali to ci na łeb.
No na łeb też mi wali czasami, ale w tym momencie akurat centaur. Dobra, mam to.
Jest już jedenaście minut i ja dalej nie wiem, co, co się dzieje.
No, shitowa jest to lokacja, shitowa.
Nie no, chodzi mi o to, że nie mam tej dźwigni, nie wiem, gdzie mam ją znaleźć.
No gdzieś właśnie niedaleko tej klapy, tak mi się wydaje.
Eee.
O Boże, tu będzie kula się toczyć, czy co? Ja jestem w tej klapie, znalazłem ją.
Szminka.
Boże, co to z tą szminką?
Och Boże, nic. Nie wiem, nie chcę mi się już tego szukać.
O Boże, a jestem w jakiejś lokacji z lawą. Jak do tej klapy zeskoczyłem, to tu będą jakieś parkury.
Nudne to już jest. Nie Uzi, głupia. Jestem teraz koło kraty i za nią jest klucz.
I słyszę w ogóle... No? Tak, to ja jeszcze tej kraty nie otworzyłem. Ona nadal jest zamknięta.
Ale gdzie jest ta dźwignia do cholery?
No nie wiem, ja nie potrafię ci tutaj... Ja teraz miałbym problem nawet z zlokalizowaniem tej dźwigni, nie? W sensie nie umiałbym ci powiedzieć.
Szukaj tam. Ja tą salę ogarnę i najwyżej będę na ciebie czekać, dobrze?
Mi się już... Nie!
Jak to nie?
Nie ma ogarniania. Same.
Zginąłem właśnie.
No i bardzo dobrze. Tu jest ta druga dźwignia po schodach do góry.
W ogóle jak ona się... O Boże.
<clears throat>
Jeszcze z twoją...
Nie, ja mam tak ciemno ekran, że to jest jakieś, nie wiem jak.
Jeszcze z twoją orientacją to już w ogóle nie.
<laughs>
<laughs>
Jaki głupi.
No a co nie?
Teraz jestem zaś na tym pływaniu. Nudne to już jest dla mnie.
Nie, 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 na tym pływaniu nie. Wcześniej to było, na pewno. To pływanie jest właśnie po trzeciej dźwigni, nie?
To jest nudne już.
No to tam musisz znaleźć, no. A o co tu chodzi? Co ja mam zrobić?
Jestem cały czas w tym samym miejscu. Boże.
Aha, dobra.
Ona jest gdzieś po schodach, czy tak po prostu sobie?
W sensie ta dźwignia? Tak po prostu chyba.
No.
Kuźwa, jeszcze nie... Nie mogę tego przejść.
Jest!
Masz? No widzisz i pięknie. No i to teraz... Nie, nie wiem jak to zrobić. E, to teraz e, do podwodnej, nie?
Do pod wodę, pod... Aha, do tej kratki.
Kur... Pieprzona. Tak, do tej kraty.
No myślę, że ja to znajdę zaś teraz. Boże, co czternaście minut na wiewiórach poleci.
No nie mogę tam, nie mogę tak zrobić!
Co za shit. Jakie zachowanie.
Najlepsze! No i nie mogę, muszę tam przodem być! Zaraz się wścieknę. No.
Wszyscy, ostatnio wszyscy tacy nerwowi na tych nagraniach.
Ale... <laughs> Ale powiem ci, że... Uuu, a co my tu mamy? To jest blok do przesuwania? Nie, to są drzwi zamknięte.
Gdzie jest to pływanie, bo mnie rozdupi zaraz.
No byłaś tam przed chwilą. Czy da się to zrobić? Nie da się. Ała, ała, ała!
Nie, to jest...
Nie, load. Nawet nie ma takiej opcji, ja to na rączkach przejdę.
Jestem w wodzie, tu nie ma pływania.
No musisz znaleźć tą odpowiednią dziurkę z wodą.
Tu. Oj, bo mnie popieści.
No to chyba dobrze. Lubisz, jak cię pieści.
Nie, bo to jest hajny.
Aha.
<clears throat> Takie nie lubię.
Dobra, mam jakąś dźwignię i zaś będę musiał się wracać.
Aha, tu, dobra. I co, i zaś do klapy mam się dostać?
Chyba że to jest czasówka, to padnę. E, tak, teraz do klapy. Hit.
Mhm. Pozdro sześćset.
O Boże, to była czasówka, wiedziałem o tym.
Weź, skończ. Nie, to już nie gram w to.
Tu jest jeszcze czasówka, nie? Już masz dość?
No, jak słyszę, że czasówka, to już nie chcę.
Ale nie jest jakaś wyżyłowana. To jest po prostu biegniesz przed siebie, tylko są pułapki po drodze, nie?
No, pewnie. Larwa. To trzeba klapę znaleźć, wiesz, dziecko.
Kur... Nie mogę, no.
Słuchajcie, no ten odcinek to jest sztos. Mamy dwudziestą minutę, a ja się praktycznie...
Z odcinek, ty sobie nazwij ten odcinek Hajna może, co? To będzie takie adekwatne.
A ja się praktycznie nie ruszyłem z miejsca, nie?
A co ja mam powiedzieć?
Okej.
Boże, gdzie jest ten klapens teraz?
Ej, ale my wróciliśmy do... Do tej głównej lokacji. Dlaczego? Przecież tam klucz jeszcze został za kratką.
A co to jest ta kolumna i nic więcej? Bez sensu.
Jaka kolumna?
Nie wiem, jest jeden taki zaułek tylko z kolumną i tam nic więcej nie ma. Dziwne to jest takie trochę.
Nie wiem. A nie było tam znajdźki? Wydaje mi się, że tam jakaś znajdźka była.
Mm. Mów mi dalej, jak ja mam ciemno jak w dupie.
Ale ty może już ją podniosłaś.
Tutaj co jest? O, sekret mam!
Chyba sobie jaja robisz.
Nie.
W tym labiryncie jest sekret?
Tak.
W którym miejscu niby?
W którym miejscu?
Ale trzeba było tam gdzieś kucnąć, czy co?
Nie, było tak jakby otwarty, jakby się klocek obniżył i tam były naboje do deserta.
Jezu, nie pamiętam tego. To ja tam...
Ej, ktoś mnie goni! <laughs> Ej, wpadłam do tej klapy!
Jezu.
Dobra, walić. Tu jest mała apteczka.
Ale tak...
No to blisko tej klapy gdzieś.
Ja muszę się wrócić... No dob- dobra, ale ja muszę się i tak chyba tam wrócić, bo... Kur... Bo...
No ale czemu?
Jezus Maria, co się tam u ciebie dzieje?
Powiedziałeś? Nie powiedziałeś!
Że czego nie powiedziałem?
Nic.
No mówiłem, że lawa.
Kula na łeb.
Eee, bo tam jeszcze, słuchaj, zostały przecież te... Ten klucz został niewzięty, nie?
O, Boże.
Co znaleźliśmy kratkę, przy której nie było w ogóle ten.
A co tu jest, na, co tu jest czas na czasem?
No, na górze będzie taka czasówka dźwignia.
To głupia.
Czy ja tam doskoczę w ogóle?
To było głupie.
Ja pierdzielę, umiesz banana jumpy robić?
Oczywiście. Jeżeli chodzi o banany, to wszystko.
O Boże.
Ej, co ty zrobiłaś?
No tak. Kształt banana i wszystko jasne. Aga wszystko umie wtedy.
O Boże.
Nie wiem, czy ja tak dam radę tam doskoczyć. Słuchajcie, próbuję, ale nie da się chyba. Spróbuję może jeszcze na główkę. Kuźwa, dobra.
A czemu ona się na tym zatrzymuje i nagle z tej spada, z tej pochylni? Co w ogóle ma być?
Tak, to jest głupie właśnie, ja też tam ginąłem przez to.
No ale co ja mam, gdzie mam z tej pochylni skakać, bo ja nie rozumiem tego.
No, na manki. Do góry. Jakby od razu przed siebie do góry, żeby ona się złapała tego manki.
Mhm. No ona mi się telepie na tym.
No wiem, denerwuje mnie to też. Znaczy denerwowało mnie to też.
Olololo.
Ble, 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 ble.
To jest jakieś dziwne.
No i dlatego ja się tam wnerwiałem, a ty się dziwi. Tam coś było, czy?
Przecież ona się nie łapie tego manki.
Jestem ślepy. Musi się złapać, tylko ja też tam próbowałem kilka razy. Musisz wskoczyć w miarę szybko. Nie może ona się jakby stoczyć z tego klocka zbytnio. W sensie tak...
No to nie stacza się i się nie łapie.
No musi się złapać.
To jakieś oszukane, weź. Może to nie jest ten moment w ogóle. A za...
To, że nie umiesz, nie znaczy, że jest oszukane.
No super, zapisałam sobie na Game Over, uwielbiam to.
<laughs> Czyli ja tam nie przeskoczę, rozumiem? No sufit, tak? No, dupa.
Mm.
Dupa! To coś... To jest blok?
Nie mam pytań.
Okej. Też nie mam pytań, co tu się wyrabia.
Ale ja mam z tej pochylni na jeszcze inną pochylnię i dopiero na te manki?
Nie, od razu na manki. W sensie jesteś na pochylni, której się złapałaś rączkami, tak?
No tej drugiej się złapałam.
No tej drugiej i z tej drugiej do góry i od razu na manki.
Nie, w ogóle ona nie reaguje tak, jakby tam było manki.
No musi tam być manki.
Przelatuje przez klocek.
Rę ręce jej przelatują przez to.
Boże, nie no, dramat z tobą.
Dramat to jest z tą grą.
Dobra, teraz ja mam jakoś tymi klockami wymanewrować, czy o co chodzi?
Nie. Mm-mm.
Okej. Ten się da wsunąć, no okej.
Czekaj! Nie, nie, ja nie zrobię tego.
No, ja teraz rozkminiam zagadkę.
Nie chce mi się save'a, proszę.
Zrobisz.
Nie chcę, bo ona się nie łapie.
Nie.
Dla niej to nie jest manki.
No to próbuj, ale jesteś z prawej strony.
Tak, nie jest to dla niej manki.
I tam jest taki posąg po lewej, a i bo ogień bucha, no to musisz się tego złapać, manki, no.
Tak. No nie łapie się, bo nie reaguje, tak jakby w ogóle to nie było manki.
Musi być.
Mm-mm.
Ja szukam sekretu. A ty tam rób. Przejdziesz to. Ja już pewnie dawno nadpisałem zapis.
No to super.
Więc musisz sama przejść.
No to koniec customu i tyle.
No chyba żart. My tu robimy challenge na zapisy, więc mnie denerwuj.
I od nowa. Nie ma żadnego cze... Nie no, może inne, może z innej strony ona się ma tego złapać.
No może właśnie z innej, bo tam masz taki...
Jest chore.
W sensie masz ta... O kuźwa. Ehm, jak to ruszyć?
Mm-mm. Po co się ona zatrzymuje na, tym, na tej pochylni? Nie rozumiem tego, głupie to jest.
Kurde, jeszcze chciałem zobaczyć, czy coś za tym jest, ale... Dupa.
Mm. No zobaczysz, że ona w ogóle tego nie łapie się, tak jakby to w ogóle nie było manki.
No zobaczę u ciebie na nagraniu, spoko.
I jeszcze się potyka pięćset razy.
Popróbuj jeszcze, może raz z prawej, raz z lewej, raz z środka.
No robię teraz z innej strony i no nic.
Ale próbujesz od razu skakać?
Tak, i od razu i trochę zjechać i nic, on zero jest reakcji.
No mi się wydaje, że ja troszkę zjechałem i od razu skakałem.
Ale nie da się troszkę zjechać, bo ona się zaczyna potykać.
No to od razu po tym potknięciu skoczyłem. Jak ona, jak ona się jakby, wiesz, wy, wyprostowała.
No to nie.
Dobra, nic...
No to dotyka łapkami tego, ale nie łapie.
Nic nie... No to mi się złapała. Nic nie ma za tymi blokami, dobra.
No, to jest jakieś głupie. Ale to z tej drugiej pochylni, czy z tej pierwszej?
No z tej drugiej, bo przy tej pierwszej przecież nie było żadnego manki, czy było?
<clears throat> Nie. No mówię ci, przelatuje i wpada do tego.
A jak zjadę trochę niżej, to już ma za nisko.
No to ja też tak miałem właśnie, że za nisko raz miałem yy, i musiałem ten idealny moment wyczuć, nie? Okej, czyli tylko na tym polegało, taka zagadka.
Dwie kuleczki, armatka.
Nie, to jest jakieś głupie.
Dasz radę.
No ale nie da się, no jak ona ma się tego złapać, jak to nie jest manki dla niej?
Dobra, czekam tu przy zjeździe, robię cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, Aga nawet mi nie powiedziała, że już tu jest.
I wiesz, co ci powiem?
O Jezus Maria, krokodyl! Skąd on się tu wziął?
Boże święty. Ej, Torgus, ja nie mam tam, nie mam apteczek.
Zginę.
No a ja nie mam apteczek, rozumiesz to?
No przecież ci mówiłem, żebyś oszczędzała. Jezu, jak się przestraszyłem tego krokodyla.
No co za ciul, strzela do mnie przez ten? Dwa? Nie, no to ja ginę, nie mam apteczki.
Za dużo tu jest, słuchaj, tych y, przeciwników. Aha, to ta... Ej, <laughs> to jest... <laughs> Co ty robisz? Ja pierdolę! Jaki krzyk!
Ej, ja za dużo ich jest tutaj. Pół życia.
Dobra, cicho. Y, to jednak miałaś rację, że są dwa te... Mm, dwie klapy.
Klapa się otworzyła druga, rozumiesz to?
Tak, miałaś rację, tylko... <gasps> Ty pis!
Ty pizdu.
Ej, ja musiałem wziąć apteczkę.
No kurde Boże, naprawdę tragedia. Weź, ej, weź ten sekret, on jest tutaj blisko, chodź.
Ej, ale ja chcę teraz znaleźć ten sekret. No właśnie. Czekaj, no kuźwa.
No ich, ich jest chyba dwóch, czy jak nie trzech.
Dwóch mam.
Następny?
No serio? Nie, mam dość. Czekaj, gdzie, gdzie była ta klapa?
Tak, czeka już na mnie. Nie przejdę tego, rozumiesz?
Ale ja nie... Szukam... Y...
<laughs>
Szukam, słuchaj, tego. Yy, no, tego sekretu.
Cicho! Ej, ale może, bo on się jeszcze nie rusza, on się nie aktywował. A aktywował się skurczysyn jeden. <clears throat> Dobra, to zloadujemy.
Dobra, jestem przy tej klapie. I co ty mówisz, że coś się gdzieś obsunęło? Nie wiem, o co ci chodzi kompletnie.
No co za frajer!
Gdzieś się obsunęło niedaleko niby...
Nie przejdę tego. Nie mam życia.
Dobra, ja się pytam cię o ciebie o coś.
Takie widać na tym, że się klocek jakby obsunął, wiesz?
Ale niedaleko? Ale gdzieś do góry muszę skoczyć?
Niedaleko skąd, gdzie wyszliśmy, jak, no to ja poszłam jakby gdzieś w, na lewo, jak wyszliśmy od tego klucza. I widzisz w podłodze taki kafelek, tak jakby on się obsunął na dół. Dobra, zabiłam go tak, że on nie ruszał się, szczytowałam.
Nie, nie wiem, ja jeszcze tego trzeciego gościa nie mam.
Daj spokój. Aha, jestem znowu koło klucza, no pozdro.
Ale rozumiem, że w tej klapie, jakby przy tej klapie gdzieś, tak? Tej, tej pierwszej.
Nie, jak wyszliśmy od klucza.
No, to co?
Czekaj.
No to wracam się do tego klucza.
Nie. Kurde, no było to przed chwilą tu. O, jest! Dobra, chodź.
No.
Czekaj.
A jestem teraz przy początku?
Oriento.
A jestem na początku.
Nie, czekaj, chodź, chodź.
Mam się wrócić do klucza.
Wróć się do klucza.
No to szukam tego, poczekaj, bo to nie jest takie proste.
No, chodź. O matko.
Dobra, jestem przy kluczu, no.
No i idziemy teraz prosto do kolumny.
Kolumna, no.
W prawo, do wody i od razu na lewo, tak?
No. I w lewo. Poczekaj, bo ja będę mieć tu gościa, czy nie?
Nie wiem.
No dobra, no i... Widzę.
I teraz widzisz.
Widzę, mhm.
No teraz mnie stąd poprowadź do tej klapy.
Ale ja nie widziałem tej drugiej klapy. Ty ją widziałaś, pamiętasz? Ja mówiłem tylko, że ja widzę jedną.
Pamiętasz?
No ale to musi być tam, gdzie wyskoczył ci ten trzeci w takim razie.
Ale on wyskoczył koło klucza.
Gdzie koło? Koło klucza było dwóch.
No to nie, jeszcze ten trzeci się tam, ja poszłam tutaj do tego sekretu, wróciłam się tam i on już tam stał i czekał.
No to nie wiem.
Musimy tą klapę znaleźć. Może przy... A tutaj co jest? Aha, nie, tu jest dźwignia. O Boże.
Nie, to jest masakra ten labirynt.
A myślisz, że tutaj gdzieś w tym pływanym to będzie?
Nie, no to było zupełnie... Chociaż, no wiesz, no nie wiadomo, nie?
Jezu, jak ona się majta. No a teraz wiesz, skąd będziesz wiedział, że to jest ta druga klapa, a nie ta pierwsza?
No bo ta druga była tak na środku, widać było, że była tak skitrana się... Ja się wróciłem do sekretu w ogóle, nie, bez sensu.
Masakra. Ja to mi tymi pistolcami w ogóle cały czas walę.
Nie, no tu są te schody.
Jestem przy jakiejś klapie, ale...
No to może ta.
Nie, to będzie ta... To jest pie... z kulą w środku.
No to nie, to jest ta pierwsza. Też nie mogę znaleźć tej drugiej, powiem ci. Nie wiem, gdzie ona jest. To jest jeszcze jakaś dźwignia.
Masakra. <clears throat> Ja już nie mogę mieć przeciwników.
No na razie tu nic się nie dzieje, ja przeszedłem cały ten labirynt, mam takie wrażenie i...
Mhm.
I nic tu nie ma. I cały czas y, chodzę z pistoletami, nie?
Ja też. Strzelam, bo już... Y...
Dobra, widziałem... Y... Inaczej, widziałem tą klapę jeszcze raz na tym, y, na tej cutscence i wydaje mi się, że to nie jest tutaj.
Nie?
Ja się cofnę, wiesz? Ja się cofnę i zobaczymy, czy to się nie otworzyło gdzieś wcześniej. Tylko ja zaś teraz nie pamiętam, jak się tutaj wracało. Gdzieś tam przy tym cielsku chyba. Nie wiem, czy nie tu.
A gdzie?
Przez to manki, nie? No, jestem przy manki.
Jak przy manki? Który manki?
No takie manki te takie, co kiedyś tam znalazłaś na początku odcinka i mówiłaś, że jesteś przy manki przy kolce.
Czekaj, ja przeciągam teraz klocek. Już ostatnie przeciągnięcie.
A po co ty klocek przeciągasz?
Zloadowałam tak.
Aha.
Ale nie, bo tu zaś będzie ten krokodyl, nie?
No jest, jest. Czekaj, wróciłem się do tej głównej sali i czy tu była jakaś klapa?
A gdzie ta dźwignia była?
Hmm, która dźwignia?
No, którą teraz ściągłeś, żeby zobaczyć cutscenkę z wydupiaj.
Nie dźwignia, podnoszenie klucza to robi. Jest klapa otwarta w głównej sali, to jest to.
Dobra.
No i teraz jesteś w tej głównej sali, nie?
No jestem. Mhm.
No i omiń ten basen z prawej strony. I tam będziesz miała zejście w dół, taka klapa. I to się tu otworzyło.
No, a my szukaliśmy tam.
A my szukaliśmy w tym labiryncie, słuchajcie, hit. I jest dźwignia tutaj jakaś. A nawet trzy dźwignie.
A idzie znowu mi tu coś?
O mój Boże, pięć dźwigni. Nie, dobra, kończymy tu, słuchaj.
Czekaj, czekaj.
Zobacz sobie to, pięć dźwigni.
Tu jest y, aligator znowu?
Nie, no co ty, nie ma nic.
To czemu słyszę, że chodzi?
Ja nie słyszę. Masz jakieś zwidy.
Mamy cztery przejścia. O mój Boże.
No, pięć dźwigni, jakieś drzwi tu pozamykane. Dobra, yy, kończymy tu, dobra? Zrobimy sobie tą zagadkę w następnym odcinku.
Mhm.
Słuchajcie, w tym odcinku było naprawdę dużo wiewiórek, dużo cięć, ale zresztą widzieliście sami labirynty i w ogóle cały czas jakaś dezorientacja. Mamy nadzieję, że w następnych odcinkach nam pójdzie lepiej.
Okej.
Była ze mną aGa Em.
Byłam i się zakrztusiłam. To nie było wyśmianie.
Tak, i do następnego.
To nie było wyśmianie tym razem.
Dobrze.
Pa!
Pa, pa!